Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale z trybu skrzydłowy. To jest to kolejna powtórka z tego trybu skrzydłowy, jaki grałem ostatnio. No i przyszła pora w końcu na Inferno, bo też już trochę czasu nie było tej mapy u mnie. Jak oglądaliście Nuke'a, to wiecie, jak to jest, a na Inferno znowu jest odwrotnie. W CSGO za bardzo nie lubiłem grać na tej mapie, a znowu w CS2 wydaje mi się, że Inferno nie jest jakoś nie wiadomo jaką moją mocną stroną, ale gra mi się lepiej teraz niż to było w CSGO. No i piąta runda przed nami. Ja tu w ogóle miałem teammate'a Polaka, także super. W jakiejś tam rundzie pod koniec meczu chyba to było, napisał mi, że sprawdza mój kanał. Także jak oglądasz ten film teraz, pozdro dla ciebie. Kilka rund było bez killi, a teraz mamy zmianę stron i pora to zmienić. Ten przeciwnik nie wie, typek nie wie, czy przechodzić, czy nie. Ale nie sprawdził tej miejscówki i popełnia błąd. Kolejny podchodzi i dobranoc. 4-5. No i 11 runda przed nami. O, ale mi się włączyła kamera fajna. No dobra, już nic z tym nie zrobię, ale w tej rundzie zdobyłem tylko tego jednego killa. Kolejna 13 runda. Mój tam niestety siedzi na spawnie, nie wiem, co on tam robi, czy przeglądał mój kanał, czy co innego. Ale tu niespodzianka przyszła. <clears throat> Z tego granatu on coś dostanie? No coś tam dostał, ale nie wiem ile. 7-6 dla nas, jak na razie. I ostatnia runda, 16 runda o życie, przegrywamy już 7-8. Było tak pięknie, mogło być pięknie, ale niestety zostałem 1 na 2. I niestety. Typek już tam pomału podchodzi z tego, co widzę.
No i tam już zostało tylko 4 HP. Tak blisko było, żebym ja miał właściwie kolejny remis. Ale niestety nie tym razem, czasami się zdarzy taki mecz, a tak wygląda końcowa tabela. Tak jak mówiłem w wielu filmach już, ja nagrywam nie tylko swoje mecze wygrane i remisy, ale także porażki też będę pokazywał. Tak przykład taki mecz, jaki był teraz na Inferno. Też jak będę kiedyś miał taki mecz, a nie będę go nagrywał, to pobiorę sobie demko i nagram to dla was, żebyście sobie zobaczyli, jak mecz mniej więcej wyglądał. Bo niekiedy są takie mecze, gdzie są one wygrane lub zremisowane, ale nie jest ciekawy, bo przykładowo ja miałem bardzo małą ilość killi, a może być trafić się taki mecz jak tutaj, gdzie będzie przegrana, ale tych killi będzie u mnie już więcej, także będzie to różnie, będą i porażki u mnie, remisy, no i oczywiście wygrane też. A wy zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy i widzimy się w następnych filmach. Siemka.